Hejka moi widzowie, dzisiaj wam opowiem moje pomysły na aktualizację. To zaczynajmy. Chcę, aby zrobili taką mapkę zoo. Nie byłoby tam wrogów, ani żadnych bossów. Po prostu żadnych zwierząt do wbijania levela. Tylko by tam były klatki i ludzie i kasa. Zanim wejdziesz do zoo. I tam by byli tacy ludzie zwiedzają, zwiedzający, no i ci ludzie, ci, którzy by byli właścicielami zoo, po prostu by nas złapali. Bo po prostu jest tutaj jest masę zwierząt, które by pasowało do zoo. Takie na przykład wilk, lis, ryś, niedźwiedź, lew, gepard. Są tu różne zwierzęta, które mogą pasować do zoo. Bo możemy normalnie na wieloosobowej grze moglibyśmy zagrać na tej mapce lub na jednym graczu i wybrać sobie zwierzę, które byś chciał do zoo, do klatki wsadzić, które byś chciał mieć w klatce. Koń się raczej nie liczy, bo koń raczej jest domowym zwierzęciem, więc konia bez, więc tego konia by nie wpuść, nie wpuszczali do klatki. Tygrysy, są krokodyle, są orły, wilki, no i tak mówiłam. Te zwierzęta można wsadzić do klatki. Bo to są jeszcze żyrafy, przemiany są. Gepard na przykład ma hienę, żyrafę, hipopotam, wąż. Są jeszcze przemiany. No właśnie. To te przemiany też można by było wsadzić do klatki. No to to jest taki pomysł na mapkę zoo. I jeszcze jedno do tej mapki zoo, jak na przykład zwiedzający będą cię oglądać. No i w podwodnym świecie oczywiście też. Taki podwodne zoo, jakby tak. Podwodny zoo by było. Tam by oglądali rekiny i tak dalej. Też by się mogło iść w podwodnym świecie na zoo. No i po prostu jeszcze jedno. Jak po prostu zwiedzający cię będą oglądać, to jak im się spodoba zwierzę, to dostajesz plus, plus dziesięć klejnotów za zapodobanie się ludzi. Też to będzie jakiś wielki plus. Tylko nie wiem, jak on, jakby stworzyli tych ludzi. Oby nie tak jak w Dog Sim czy Cat Sim. No to ten pomysł na mapkę już był. To teraz coś więcej. Tak, żeby zrobili za darmo Wild Cluba, żeby nie było tak do płacenia, tylko opłacać, tylko za darmo po prostu dla wszystkich. Też by był to dobry pomysł.
I teraz może max level do pięćset. Pie- za trzysta level by się dostawało plus sześćset klejnotów. Po prostu taka nagroda. No i ech, co by tutaj jeszcze? Nowe mistyczne oczy. Nowy, nowa skrzyn, nowa skrzy-, nowe dodatki do skrzynki, żeby mogło się na przykład deny dos-, zamiast kupować, żeby się deny mogło dos-, po prostu deny mogłoby się w skrzyni dostać. I nowy den mistyczny, który nie jest za klejnoty, tylko mogłoby się go zdobyć w skrzyni jak każdego mistyka. No, jak mówiłam, nowe mistyczne oczy, nowe mistyczne akcje, bo jeszcze tego nawet nie wymyśleli, a ja już mam pomysł na takie mistyczne akcje. Mistyczne oczy. No, co tu jeszcze? Może, nie wiem, już chyba nic. Może jeszcze na przykład, bo orzeł ma tylko papugę jako transformację, aby mogli dodać na przykład, nie wiem, transformację smoka. Smok by miał więcej H P niż orzeł i papuga. To by był mistyk, transformacja mistyczna. Czyli dostawałoby się go rzadko jako jedną plus jedną godzinę, czy tam już w ogóle to zwierzę by się dostało. I jakby jeszcze się go nie dostało, to by kosztował czterysta gemów. Ale to by było w sam raz, bo jakbyś trzysta level wbił, to byś dostał plus sześćset klejnotów. Więc byś sobie mógł to kupić. Też jest to super pomysł, tylko by się no po prostu takie. Teraz może jeszcze skórki mistyczne na transformację, żeby były, bo nie ma żadnych mistyków. Do ocean wold, żeby były mistyczne pety i chyba mistyk do rekina i delfina. No to tyle pomysłów, pa pa.